Wersalka Porto w kolorze butelkowej zieleni. Wygodne oparcie, doskonałe wsparcie przy czytaniu lub oglądaniu telewizji. Miękkie wypełnienie siedziska zapewniające wysoki komfort użytkowania. Tapicerowana przyjemną w dotyku tkaniną welurową. W zestawie pasująca poduszka. Proste rozkładanie. Posiada duży pojemnik na przykład na pościel. Wyposażona w funkcję spania. Idealna do relaksu, spotkań z bliskimi i odpoczynku. Wersalka Porto. Wszechstronność i funkcjonalność w rozsądnej cenie.
Makarowski Meble. Meble w zasięgu Twojej ręki.